Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku będziemy wymieniali wannę. Za chwileczkę Wam pokażę dlaczego, jaka jest przyczyna wymiany wanny i jak nam to poszło. Zwróćcie uwagę, mamy tutaj wannę narożną. Wanna była już raz przez fachowców naprawiana, poprawiana, była chyba malowana. Coś się to nie udało, łuszczy się to i ten akryl się tutaj nie trzyma. Także w tym odcinku zobaczycie, jak wyciągamy tą wannę i będziemy niedługo montować nową. Tu mamy też parawan szklany, który będzie usuwany. No i cała wanna jest obłożona szklaną mozaiką, która też będzie usuwana. Nie wiemy, co nas czeka, nie wiemy, jak wygląda podłoga pod wanną, nie wiemy, czy są płytki na ścianie. Mieszkanie zostało tutaj przez klientkę zakupione i ona też do końca nie wie, jaka tu może być niespodzianka. No jesteśmy dobrej myśli, w razie czego mamy kilka płytek też w piwnicy. Myślę, że pójdzie nam to gładko i sprawnie. Koniecznie oglądajcie ten odcinek do końca. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanał i dać lajka. Hejo! Ja już zabieram się do dzieła. Pierwsze co to demontuję parawan szklany. Teraz wycinam listwę, która była przyklejona na silikon. No i niestety była też przykołkowana na trzy otwory. Usuwam silikon ostrym nożem i zabieram się za demontaż obudowy, która była wykonana z mozaiki szklanej. Muszę ją niestety rozbić młotkiem, bo nie ma innej możliwości, żeby to rozebrać. Udało mi się wyciąć silikony, którymi wanna była przyklejona do ściany i w tej chwili próbujemy odzyskać syfon i element baterii podtynkowej. Wanna dojechała z małymi problemami, ale już jest i za chwileczkę będziemy ją rozpakowywać i montować. Teraz właśnie zamontowaliśmy przed chwileczką mechanizm, który odzyskaliśmy ze starej baterii podtynkowej. Teraz w tej chwili dokręcam element syfonu, w który będzie przychodził korek. Ten mechanizm, który przed chwileczką widzieliście, on reguluje zamykanie i otwieranie korka, jak również napełnia nam wodą wannę. Wannę mamy już odwróconą do góry nogami i zabieramy się za montaż nóżek, które są właśnie w tym kartoniku, który przed chwileczką otworzyłem. Są to dwa elementy, takie ceowniki bardzo mocne, ocynkowane. Do tego przychodzą plastikowe nóżki. Mamy też śruby, pręt gwintowany. Musimy to wszystko poskładać i na odpowiednie przygotowane przez producenta wkręty przykręcić to do wanny. To za chwileczkę zobaczycie na filmie. Mamy już też przygotowaną wkrętarkę i będziemy te nogi skręcać i przykręcać właśnie tymi wkrętami, o których wspomniałem, do wanny. Nie bójcie się, jeżeli będziecie to robili pierwszy raz, nie bójcie się, bo tak jak widać, wanna ma grube, podwójne dno i te wkręty na pewno nam nie przebiją wanny. To dno jest około 3 cm, a wkręty mają około 1,5 cm. My już stawiamy wannę w miejsce, gdzie ma stać, dopasowujemy, sprawdzamy. Każda wanna jest oklejona folią. My zabezpieczamy jeszcze ranty dodatkowo taśmą, tam gdzie folię odkleiliśmy. Wanna została ustawiona, wypoziomowana. W tej chwili ją odsuwamy z tego względu, żeby tutaj przykleić profil, bo wanna będzie musiała być odsunięta 5 cm od ściany. Ze względu na to, żeby zakryć tą rurkę od kanalizacji, którą tam widzicie. Jakbyśmy przytulili całkiem do ściany, to ta rurka by nam wyszła poza zabudowę wanny, a chcemy tego uniknąć. Dlatego tutaj zaproponowaliśmy klientce zrobienie takiej 5 cm półki, tutaj z płytek. Akurat są te białe płytki, były jeszcze w piwnicy, także dlatego będziemy naklejali profil i wtedy do tego profila przykleimy wannę i przykleimy ją też tam na całej długości do ściany. Oczywiście na klej, który często używamy, nasz ulubiony. Przywitaj się, Maniek. Dobra, to kleimy profil. My zabieramy się za wklejenie profila, który nam odsunął wannę o 5 cm od ściany. W międzyczasie wpinamy też wannę w kanalizację za pomocą rur kanalizacyjnych FI50. Tutaj zastosowaliśmy dwa kolanka 45 stopni i rurkę o długości 25 cm. Do zabudowy wanny używamy płyt WIM. Jest to płyta budowlana, tak jak widzicie na filmie, 3 cm. Miejsca pod samą wanną uzupełniamy pianką. Tu już macie pokazane, jak wanna się prezentuje po wypiciu kawy, którą nam przygotowała klientka. Pozdrawiamy serdecznie. I za chwileczkę będziemy zabierali się za obklejanie tej naszej płyty WIM płytkami. Ja już tutaj zaczynam od narożnika kleić płytki. Jak widzicie, kleję płytki na system z Mapei, który też we wcześniejszych filmikach możecie sobie odświeżyć, zobaczyć. Tą lewą stronę wanny udało się obkleić płytkami, które klientka miała w piwnicy, a prawą stronę i te półeczki z zakupionych później płytek dobranych pod kolor. Wanna została przed chwileczką zafugowana. Zrobiliśmy w narożnikach wewnętrznych wszędzie silikony. Tak się prezentuje po zabudowaniu. Tak jak już wcześniej wspomniałem, tutaj się udało na tą całą stronę znaleźć płytki w piwnicy. Te, które są również tutaj na ścianie. No i został ostatni problem do rozwiązania, czyli dziury na ścianie po parawanie szklanym. Mamy tak, tu mamy jeden otwór, FI6, drugi, trzeci i tu jeszcze było mocowanie od słuchawki. Tutaj nie mamy już płytek możliwości, żeby je wykuć i założyć nowe, ale wpadliśmy na genialny pomysł i za chwileczkę zobaczycie, Jak to będzie wyglądało po tym, jak tutaj przykleimy dekoracyjne listwy chromowane. No i listwy dekoracyjne zostały naklejone. Jeszcze tylko wystarczy troszeczkę je przydusić. Ostatnie kosmetyczne rzeczy. Kończymy silikony i mamy zrobione. Wszystkich, którzy dotrwali do końca tego filmu, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do zostawiania komentarzy, do lajkowania i zachęcam do obejrzenia pozostałych moich filmików. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, Adam Goździewski. Hejo!